Aplikacja mobilna mZUS to szybki dostęp do informacji i wniosków o świadczenia dla rodziny z ZUS, zawsze pod ręką. W aplikacji mZUS możesz złożyć wniosek o świadczenie wychowawcze, czyli tak zwane pięćset plus. Jest to wsparcie finansowe udzielane na każde niepełnoletnie dziecko, którego jesteś rodzicem lub opiekunem. Możesz też złożyć wniosek o świadczenie Dobry Start, czyli tak zwane trzysta plus. Możesz to zrobić, jeśli jesteś rodzicem lub opiekunem ucznia, który nie ukończył dwudziestu lat lub ucznia z niepełnosprawnością, który nie ukończył dwudziestu czterech lat. trzysta złotych na wyprawkę szkolną dziecka przysługuje Ci raz w roku. W aplikacji mZUS sprawdzisz status wysłanych wniosków i informacje o wypłacie świadczeń, będziesz otrzymywać powiadomienia z ZUS, odczytasz wiadomości, które pojawiły się na Twoim profilu na P U E ZUS. Aplikację mZUS można bezpłatnie pobrać ze sklepów Google Play oraz App Store.